Jeśli chcemy jakoś połączyć ze sobą dwie myśli czy zdania w jedną całość, w języku angielskim użyjemy tak zwanych linking words albo w skrócie linkers, czyli dzielnych słów łączników. Co to są linking words, czyli linkers? Linking words, czyli wyrazy łączące, to angielski odpowiednik spójników w języku polskim. To wszystkie takie słowa jak i, oraz, gdy i tak dalej. Są one bardzo popularne i pożyteczne, dlatego już na samym początku warto poznać przynajmniej 10 najpopularniejszych linking words, ponieważ przewijać się nam będą przez większość zdań na kursie języka angielskiego Online Speakingo, jak i we wszystkich innych zdaniach w języku angielskim. Formalnie mówimy tu o conjunctions, bo tak oficjalnie nasze słowa łączące, to znaczy spójniki, nazywają się w językoznawstwie. Jest ich oczywiście dużo więcej, ale o tym w osobnym filmiku. Jakich jest więc 10 najpopularniejszych linking words w języku angielskim? And to bez wątpienia najpopularniejszy linking word. To nic innego jak polskie i oraz. Czasami po polsku powiedzielibyśmy a. Na przykład jeśli mamy dwa proste zdania This is Tom, to jest Tom, oraz This is Jerry, to jest Jerry, to możemy skleić je w jedno zdanie przy pomocy kleju w postaci słowka and. This is Tom and this is Jerry. To jest Tom, a to jest Jerry. Linker but to znaczy ale. Drugim niesłychanie pomocnym linking word jest but. Słowo to po angielsku znaczy ale, a nie jest to coś, co byśmy nosili na stopie. Na przykład I can dance, potrafię tańczyć. I can't sing, nie potrafię śpiewać. Takie dwa proste zdania o naszych artystycznych umiejętnościach możemy skleić w jedno przy pomocy linkersa but. I can dance, but I can't sing. Potrafię tańczyć, ale nie potrafię śpiewać. Linker because, ponieważ. Jeśli chcemy pokusić się o ładniejsze zdanie, możemy uargumentować naszą wypowiedź, korzystając z linkersa because, ponieważ. Na przykład, she is tired, ona jest zmęczona. She was running, ona biegła, biegała. Z takich dwóch prostych zdań możemy ukuć ładniejszą wypowiedź z linking word because. She is tired because she was running. Ona jest zmęczona, ponieważ biegała. Or lub.
Bardzo przydatnym linking word, czyli słowem łączącym dwie myśli, szczególnie jeśli są to dwie alternatywne pozycje, jest linker or, to znaczy lub. Na przykład takie dwa proste zdania. We can go swimming, możemy pójść popływać. We can stay at home, możemy zostać w domu. Możemy zawrzeć je w jednym zdaniu złożonym z or. We can go swimming or we can stay at home. Możemy pójść popływać albo możemy zostać w domu. So, więc. Możemy również wnioskować przy użyciu linkersa so. Na przykład he visited his grandma. On odwiedził swoją babcię. He won't be hungry. On nie będzie głodny. Dużo lepiej będzie, jeśli powiemy to jednym zdaniem. He visited his grandma, so he won't be hungry. On odwiedził swoją babcię, więc nie będzie głodny. Also, również. Linkersy niekoniecznie muszą łączyć dwa zdania. Na przykład tak często będzie występował also. We can also learn English at home. Możemy również nauczyć się angielskiego w domu. Also może również łączyć się z innymi linking words, na przykład she's not only intelligent, but also pretty. Ona jest nie tylko inteligentna, ale również ładna. Although, chociaż. Kolejny linking word dodający kilka punktów do inteligencji naszej wypowiedzi. He can't give you the answer. On nie może, nie potrafi udzielić ci odpowiedzi. He would like to. On chciałby. Zdania te można skleić w jedno inteligentne zdanie. He can't give you the answer, although he would like to. On nie może udzielić ci odpowiedzi, chociaż chciałby. Albo jeszcze wykwintniej. Although he would like to, he can't give the answer. Chociaż chciałby, no to nie może udzielić odpowiedzi. While, podczas gdy. Zwykle za pomocą while łączyć będziemy dwa zdania. Please clean the dishes. Proszę wyczyść naczynia. I'm baking a cake. Piekę ciasto. To samo można ładnie wyrazić, używając tego linking word pokazującego relacje czasowe. Please clean the dishes while I'm baking a cake. Proszę wyczyść naczynia, podczas gdy ja piekę ciasto. Linking word however. Jednak. I could go to Italy. Mógłbym pojechać do Włoch. I'd prefer to go to America. Wolałbym pojechać do Ameryki. A w jednym zdaniu I could go to Italy, however, I'd prefer to go to America. Mógłbym pojechać do Włoch, chociaż wolałbym pojechać do Ameryki. For example. Bardzo popularnym, może aż nazbyt linkerem jest na przykład, czyli for example. I like healthy food. Lubię zdrowe jedzenie. I like apples and bananas. Lubię jabłka i banany. Zdania te skleimy jako I like healthy food. For example, I like apples and bananas. Lubię zdrowe jedzenie, na przykład lubię jabłka i banany. Można by też powiedzieć to samo krócej. I like healthy food, for example, apples and bananas. Lubię zdrowe jedzenia, na przykład jabłka i banany. Myślę, że tych 10 podstawowych linking words na początku wystarczy. A jak wspomniałem, jeśli już te je wszystkie znasz, odsyłam do bardziej rozbudowanego nagrania o różnych rodzajach angielskich spójników, czyli conjunctions. Jest ich kilkadziesiąt, tak więc film będzie ciekawy. Linking words i co dalej? No dobrze, jeśli znasz już tych 10 podstawowych linkersów, no to co dalej? Cóż, żeby naprawdę wiedzieć, jak używać tych i wielu innych słów w praktyce, potrzebujemy praktyki. No właśnie, praktyki, nie teorii. Miło i przyjemnie jest poczytać sobie angielskiej gramatyce na blogu Speakingo, link znajdziesz w opisie poniżej, lub posłuchać na YouTube nagrań na ten temat, ale tak naprawdę jeszcze nikt nie nauczył się jeździć na rowerze z książki i tak samo nie nauczymy się mówić po angielsku bez konwersacji, bez rozruszania gardła. Dlatego polecam właśnie kurs języka angielskiego online Speakingo, na którym jak dziecko uczące się mówić, rozmawiasz na spokojnie z komputerem lub telefonem, w domu lub w podróży, kiedy i chcesz i gdzie chcesz i gdy tylko masz na to odrobinę czasu i ochoty. A co ciekawe, dzięki Speakingo twój telefon lub komputer rozumie cię, chwali, a w razie potrzeby cierpliwie poprawia. A ty oglądasz śliczne zdjęcia, słuchasz native speakera i tylko odpowiadasz na pytania, na swoim poziomie zaawansowania oczywiście, podczas gdy cała wiedza sama wchodzi ci do głowy.
How do you do? How do you do? Is the window closed or is it open? The window isn't closed, but it's open. Is this a hammer or is it a book? It isn't a hammer, but it's a book. Is the book open? Yes, the book is open. Is she happy?
Yes, she's happy.
Marvelous. She's Australian. Where is she from?
She's from Australia.
Great!
To nie tylko skuteczna metoda nauki języka angielskiego, ale również przyjemna rozrywka. Zresztą wypróbuj najlepiej na własnej skórze ten bardzo praktyczny kurs języka angielskiego. Pierwszy tydzień na wypróbowanie dostajesz za darmo i bez żadnych zobowiązań. Czy wszystko jest już jasne z naszymi linking words? Jeśli nie, pytaj śmiało w komentarzach. A jeśli spodobał Ci się ten film, zalajkuj go proszę i zapisz się na kanał Speakingo na YouTube, by nie przegapić kolejnych nagrań.